Cześć, witam na moim kanale. Zachęcam do lajkowania, komentowania. Jeśli nie subskrybujecie, zapraszam też do tego. Wjechała trawa do zboża, mieszanka zbóż. O. I teraz jest konsumpcja. Najpierw dałem trawę, a później ziarna, żeby nie było wielkiego tłoku. Co nie, mały żmiku? No. No ale widzę, panowie się kłócą. A pan co? No co, ty pieszczulo? Ej, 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 ty pieszczulo mała. Także podzielone są. Jedzą to, to. Co? Teraz ziarno? Nie, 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 nic nie mam. Nic nie daję. Ty nasz straszytku mały? Jak tam? Ty to uwielbiasz trawę, co? Co panowie? Co to za jakieś kłótnie? No co? No tak. A tu? Przy trawce, tak? No i super. Także nie